Na piątych ćwiczeniach Państwa zadaniem będzie dokonanie analizy haplotypów. To znaczy, trzeba będzie przekonwertować Wasze dane, które zostały wygenerowane na pierwszych zajęciach i zapisane w postaci matrycy binarnej w Excelu, do formatu FASTA i w oparciu o ten format FASTA porównać bakterie pomiędzy sobą w takim celu, aby stwierdzić, czy wśród tej Waszej populacji 18 bakterii są takie bakterie, o których można powiedzieć, że są klonalne pod względem badanej cechy, czyli że są pod tym względem identyczne. Aby to zrobić, będziecie się posługiwać także krok po kroku instrukcją, którą Wam w tym momencie wyświetlam. W pierwszym kroku matryca w Excelu po pierwsze musi zostać otwarta, a następnie zapisana, czy też dane zostaną wyeksportowane do formatu tekstowego, do pliku tekstowego rozdzielanego znakami tabulacji, tak jak w zadaniu ze SplitsTree. A więc plik, zapisz jako, wybieramy sobie folder, w którym chcemy zapisać, nadaję mu nazwę, powiedzmy haplotypy, czy też swoje imię i nazwisko i spośród całej listy wybieramy tekst rozdzielany znakami tabulacji. Zapisz. Zamieniam mój plik, ponieważ już taki miałam. Zgadzam się na wszystkie komunikaty Excela. Następnie przechodzę do tego mojego pliku. W kroku kolejnym usuwamy nagłówki, dokładnie tak jak w poprzednim zadaniu, czyli zaznaczamy nagłówki, delete lub backspace, tak żeby pozostały nam tylko nazwy izolatów i dane zero-jedynkowe. Tabulatory usuwamy również na takiej samej zasadzie jak w poprzednim zadaniu, to znaczy edit, replace, mamy skopiowany ten tabulator, replace with, czy też zamień na. Nie wstawiamy tutaj nic, ponieważ zależy nam, żeby zamiast tabulatora nic się nie znajdowało pomiędzy naszymi kolumnami. Zamień wszystko, czyli replace all. I tak wygląda nasz plik. Z tak przygotowanego pliku przygotowujemy dane w formacie FASTA. Ten format dla kilkunastu organizmów będzie wyglądał przykładowo następująco, jak na tym tutaj zdjęciu. To znaczy, oczywiście musi się znajdować znak większości. Następnie przy tym znaku większości nazwa konkretnego organizmu, czyli izolat pierwszy, czy też jakaś bakteria pierwsza, cokolwiek piszecie, właściwie będzie dobrze.
Byleby coś się znalazło. Następnie znów znak większości, izolat drugi. I dokładnie tak będziemy postępować dla wszystkich pozostałych organizmów. Już tutaj zamykam, żeby nie przedłużać. Tak wygląda przygotowany format FASTA dla 18 bakterii. Najpierw znak większości, nazwa, w kolejnym wersie dane zero-jedynkowe, poniżej znak większości, nazwa, dane zero-jedynkowe, aż do końca. W piątym kroku otwieramy sobie narzędzie FaBox, czyli takie narzędzie, w którym możemy wykonać wiele różnych czynności i my będziemy dokonywać analizy haplotypów. Możemy do tego Faboxa dostać się dwojako. Albo wpisujemy adres, tutaj podany przeze mnie w tej instrukcji, ale można też wpisać w wyszukiwarkę FaBox Sequences i w odpowiedzi to jest pierwszy wynik, który Państwu wyskakuje. Na tej stronie mamy zestaw informacji, czy też zestaw rzeczy, które możemy wykonać przy użyciu tego narzędzia. Na przykład Working with FASTA Headers, Working with FASTA Datasets Alignments, to akurat będzie nas interesowało, czy Data Conversion Sequence Generation. My skupiamy się na tym elemencie, tak jak zaznaczone jest tu w punkcie szóstym, wybierz Working with FASTA Datasets Alignments, DNA to Haplotype Collapser and Converter. To znaczy tutaj ta sekcja DNA to Haplotype Collapser and Converter. Wybieramy. Otworzyło się nam pole, w którym powinniśmy wkleić nasze sekwencje, czy też wrzucić nasze sekwencje w formacie FASTA. Znajdujemy się w punkcie siódmym. Przeglądaj. Wybieramy sobie swój plik lub też kopiujemy. Pamiętajmy, że tak jak w punkcie siódmym zaznaczamy opcję Keep Sequence Headers tutaj i Collapse Sequences. Przeglądamy. Wybieram haplotypy.
Keep sequence headers i collapse sequences. Mamy dokonaną analizę. Program do mnie mówi: analysis finished, results are at bottom. To znaczy, że mamy wyniki, właściwie cała ta strona przedstawia nam wyniki, które nas interesowały. Czego się dowiedzieliśmy na podstawie tej analizy? 18 sekwencji zostało przeanalizowanych i stwierdzono, że mamy 16 haplotypów. To znaczy, że dwie sekwencje albo więcej tworzą jeden haplotyp. Jesteśmy w punkcie ósmym. Uzyskujemy wyniki. Dla danych pochodzących z bakterii będą nas interesować częstości haplotypów, czyli Frequencies and Report of Haplotypes. Mamy tutaj pierwsza rzecz została nam powiedziana w tym miejscu. 18 sekwencji stworzyło 16 haplotypów, ale szczegółowe informacje będą poniżej i charakterystyka populacji, czyli Population Specific Report. Tutaj wyniki zapisujemy. Na adres genetyki i drobnoustrojów wysyłamy raport z częstości haplotypów w postaci tabeli, zgodnie z instrukcją, ponieważ nasze wyniki możemy zapisać sobie na dysku. Frequencies and Report of Haplotypes, Save to Disk i w taki sposób mieć już gdzieś na przyszłość do dalszych analiz zapisany nasz plik. Chciałabym, żebyście Państwo potrafili skomentować te wyniki. Ja wytłumaczę Wam, co na podstawie tej naszej analizy uzyskaliśmy. Mamy 18 różnych bakterii zbadanych w tej analizie i 16 różnych haplotypów, co oznacza, że niektóre są ze sobą identyczne. I widzimy tą informację tutaj, w tej górnej części tego właśnie raportu. Izolat pierwszy jest identyczny pod względem badanej cechy, jak izolat trzeci i czwarty. Mamy 12 tych odczytów, czyli 12 zer i jedynek. Wszystkie organizmy tak właśnie zostały odczytane, przy czym jeden haplotyp składa się z trzech organizmów, a pozostałe haplotypy są pojedyncze, czyli wszystkie pozostałe 15 bakterii różni się od siebie pod względem rozpatrywanej cechy. Tutaj jeszcze właśnie w ostatnim kroku możemy zapisać nasze wyniki na dysku. Frequencies and Report of Haplotypes, Save to Disk. Można wybrać Windows, ale coś innego również, Unix, Mac. My mamy Windowsa, to znaczy ja mam. Save to Disk. Wybieram, za pomocą jakiej aplikacji mogę sobie chcieć zapisać, bo mamy ten raport w HTML-u. Zapisujemy. Wybieramy sobie jakieś interesujące nas miejsce i w zasadzie zadanie jest zakończone, ponieważ przede wszystkim chciałabym, żebyście wynik w tabeli, która będzie przedstawiona jako głównie tabela ta dotycząca frekwencji haplotypów, żebyście przedstawili go w Wordzie i skomentowali, czy wasza populacja jest zróżnicowana, czy jest niezróżnicowana. Zaznaczam, że im haplotypów więcej, tym populacja jest bardziej zróżnicowana. To znaczy, że każdy haplotyp jest jakby innym organizmem. Im haplotypów jest mniej, tym populacja jest mniej zróżnicowana, dlatego że gdyby populacja 18 bakterii zawierała w sobie tylko jeden haplotyp, oznaczałoby, że wszystkie 18 bakterii tworzy jakby jeden klon, czyli nie są zróżnicowane wcale. Więc jednym, dwoma zdaniami podsumowujemy uzyskany przez nas wynik i wysyłamy na adres genetykadrobnoustrojów@gmail.com. Dziękuję.